Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, mam trochę roboty, ale siadłem generalnie skręcić filmik dla miłośników mojej twórczości ze Śląska, a konkretnie dla górników, gdyż od, od paru dni dostaję no tam komentarze, te, które są jeszcze w miarę do opublikowania, to zostawiam, ale dostaję również wiadomości prywatne, maile i tak dalej z groźbami karalnymi od miłujących pokój górników. Słuchajcie, a propos mojego jednego z filmów, w którym mówiłem o przywilejach górniczych. Nie wiesz, jak to jest ciężka praca. Podymałbyś w kopalni na dole przez piętnaście lat, to coś tam. Jeden powiedział, że nawet przez trzy lata bym umarł. <clears throat> To tak, słuchajcie, nikt wam nie kazał pracować w górnictwie. Nikt wam nie kazał iść do szkoły zawodowej górniczej. Wszystko na temat. Ja nie mam zamiaru pracować w kopalni i nigdy nie będę pracował i nie pracowałem. Jak was boli, że ja po piętnastu latach służby idę na emeryturę, żeby dalej pracować, przynajmniej taki mam na przykład zamiar, ewentualny, no to jest wasza brocha, za przeproszeniem. A jeżeli już mówimy o górnictwie, ja bym chciał tylko przytoczyć parę faktów, bo tam straszne oburzenie zapanowało w waszych szeregach. Tym bardziej w momencie, kiedy największe oburzenie było wtedy, kiedy odpowiadałem o tym, o tym, że właściwie to jesteście dojeni przez swoich związkowców, przez polityków. Chociaż politycy to wam płacą z moich pieniędzy między innymi. Jesteście dojeni i wykorzystywani jak dzieci, po prostu. O co chodzi? W latach komuny y, zawsze stan górniczy był pompowany. Było masowane jego ego i masowane kieszenie. Hmm. Związków zawodowych, ile tam jest w kopalniach, kurna, i w tych spółkach węglowych, to nawet nie wiem, czy to można zliczyć, ile w ogóle tego jest. Ostatnio czytałem taki artykuł w Pulsie Biznesu, mi się nawet zdarzyło raz taką gazetę czytać, <laughs> gdzie było napisane, że przeciętnie na jednego, na dwudziestu górników pracujących pod ziemią przypada jeden prezes jakiejś centrali związkowej, albo znaczy związku jakiegoś. Słuchajcie, no jaja. E, Żeby była jasna sprawa, tutaj ja się nigdy nie przygotowuję, ale tutaj się przygotowałem sobie, wziąłem troszeczkę artykułów z prasy gospodarczej z tego roku, między innymi. E, Mamy, słuchajcie, w tej chwili w Polsce liczbę górników, liczba górników w Polsce jest prawie że porównywalna z liczbą górników prawie że w całej Unii Europejskiej w tej chwili. W tej chwili mamy około, zdaje się, od osiemdziesięciu do stu tysięcy, w zależności które dane górników. Liczby się wahają, ponieważ niektórzy nie wiedzą, jak wliczać w to górników, którzy są już na emeryturach i po prostu pracują z firm podwykonawczych. Dalej robią to samo, co robili, zarabiając trochę inaczej, więcej na przykład. Trzeba pamiętać, co się działo przez ostatnie kilkanaście lat. Przez ostatnie kilkanaście lat państwo dopłacało kopalniom, czyli wam, drodzy górnicy między innymi. Oczywiście to nie jest wasza wina, no ale taka jest prawda. Państwo dopłacało miliardy złotych, żeby oddłużyć wasze zakłady pracy. Dlaczego? Bo jak nie chcieliście reform, likwidacji, zwolnień i tak dalej, to trzeba było pompować w was kasę. Trzeba było pompować miliardy złotych. Rocznie to było mniej więcej dziesięć procent budżetu naszego kraju. Rocznie wpływało tylko i wyłącznie, żeby oddłużać kopalnie. No ale co się stało? Te pieniądze się rozpływały, nie wiem, znikały gdzieś, wpadały tam w te przepaśne czeluście szybów górniczych, ewentualnie w sztolnię jakąś wpadły. Nie. Wasi drodzy przywódcy związkowi, nie mówię wszyscy, ale bardzo generalnie wśród przywódców związkowych była taka operatywność, że oni zakładali firmy, słuchajcie, które zajmowały się obsługą tych pieniędzy. Handlowali po prostu tymi pieniędzmi, rozumiecie? Handlowali długami, handlowali pieniędzmi na oddłużanie i tak dalej, przewałki, kasa i tak dalej. W ten sposób to szło. Trzeba pamiętać jeszcze w przeciągu ostatnich, no, dwunastu, trzynastu lat, żeby zmniejszyć zatrudnienie w górnictwie, zdecydowano się na zwolnienia. I przykładowo trzydzieści sześć tysięcy górników wysłano na tak zwane urlopy, pięcioletnie urlopy, na których oni no, rzeczywiście zarabiali mniej, bo dostawali siedemdziesiąt pięć procent pensji, ale również zachowywali w czasie tych urlopów wszystkie przysługujące im jeszcze za komu-, i z, za, z czasów komuny i z czasów już nowych rządów demokratycznych przywileje. Dodatki socjalne, to co mówiłem, deputat węglowy, zasiłek ołówkowy, to co mówiłem o tej wyprawce do szkoły, zasiłek ołówkowy, tak jakby dzieci górników były bardziej, nie wiem, chętne do nauki w szkołach i niż dzieci innych normalnych grup zawodowych, które takich dodatków we wrześniu nie dostają. Nagrody jubileuszowe, barbórkowe, trzynaste i czternaste pensje. I to co ja mówiłem o piętnastej pensji, a piętnastą pensją nazwałem barbórkę po prostu.
O to mi chodziło. Znacie jeszcze jakąś taką grupę zawodową, która dostaje tyle różnej, różnych dodatków w czasie roku? Taki górnik, przeciętny górnik, ten, który przebywa na tym urlopie, przebywał na tym urlopie, bo to już się pokończyło, zdaje się. Mam nadzieję, kurwa. Eee, przebywał na tym urlopie, no to te tam parę lat temu dostawał na rękę mniej więcej dwa tysiące złotych. No nie jest to dużo, prawda? Nie jest to dużo, ale to nie jest dużo na przykład tutaj, gdzie ja mieszkam, czyli na Mazowszu, w okolicach Warszawy, stolicy, jak tam jeden z was powiedział. Nie zapominaj, człowieku, że stolica to jest przez to taką stolicą, przez właśnie takich napływowych, kurna, baranów, którzy przyjeżdżają tutaj. Nie mówię o wszystkich, ale dużo właśnie, cały ten sznyt takiego wiejskiej stolicy to spowodowali nie prawdziwi warszawiacy z urodzenia, tylko tacy, którzy tu przyjeżdżają, potem srają we własne gniazdo. Bo ci, co przyjeżdżają tutaj pracować, uczciwie, żyć i integrować się z tym miastem, nigdy w ten sposób o Warszawie nie powiedzą. A ci, co przyjeżdżają właśnie tutaj srać, opierdzielać się, rozpieprzać, palić opony, pić wódę w parku, kurczę, i awanturować się na demonstracjach, to w ten sposób właśnie nazywają stolicę. W Warszawie tak z tymi pieniędzmi to jest słabo, ale tam na Śląsku generalnie łatwiej na pewno za te pieniądze jest przeżyć. I teraz kolejna rzecz. Przeciętny górnik, przeciętny powtarzam, który zaczął pracę zaraz w podziemią, zaraz pod szkołą, po szkole zawodowej, czy tam jakiejś tam sobie szkole zawodowej górniczej, w wieku tam około osiemnastu lat, kończy tą pracę, przeciętny górnik idzie na emeryturę w wieku czterdziestu trzech lat. Czyli w momencie, kiedy uzyskuje prawo do tej emerytury. Trzeba pamiętać, że takie przywileje o wcześniejszej emeryturze dla górników, akurat ja się z tym zgadzam, nie wyobrażam sobie, że można dłużej pracować, ciężko. Ale takich przywilej, przywilei nie ma w innych krajach, w których górnictwo jest się jako tako wszędzie. W krajach, mówię o Europie. Kolejna sprawa. W momencie, kiedy w tych ostatnich latach kopalnie w związku z umowami z, z rządem wypierdzielały tych górników na te przymusowe urlopy, bądź na emerytury i tak dalej, no to żeby kto miał robić, no to musieli zatrudniać innych, prawda? To zatrudniali właśnie te firmy, wszystkie około górnicze, pozakładane najczęściej przez byłych górników, działaczy związkowych i tak dalej. I ci górnicy przebywający na emeryturach i tak dalej z powrotem wracali do kopalni już zupełnie jakby nie należeli, nie byli górnikami, tylko byli pracownikami podwykonawczej firmy. Czyli słuchajcie, no na własne życzenie byliście rżnięci w tyłek przez swoich mocodawców, prezesów kopalni, spółek węglowych, przez działaczy związków, działaczy tych wszystkich grup, prawie że można powiedzieć, paraprzestępczych. No. Trzeba pamiętać jeszcze o kolejne rzeczy. A co z tym, jaka grupa zawodowa w Polsce dostawała takie hojne odprawy po zakończonej pracy, jak wy żeście dostawali? Ja wiem, że w telewizji wypowiadali się przedstawiciele waszej grupy zawodowej, mówiąc, że jakie hojne to gówniane pieniądze. No, oficjalnie było to pięćdziesiąt pięć tysięcy, zdaje się, złotych na łeb. Wiadomo, to telewizja i prasa podawały tą sumę brutto, no to było powiedzmy czterdzieści koła na twarz. Jak taki górnik odchodził na emeryturkę, no to dostawał takie pieniądze. No i słuchajcie, co się okazało? trzydzieści tysięcy górników skorzystało z tych odpraw, prawda? trzydzieści tysięcy skorzystało z tych odpraw. Z tego, z tych trzydziestu tysięcy, ponad połowa, pięćdziesiąt pięć procent tych yy, górników przepierdoliła te pieniądze. A to kupili telewizor, a to wyremontowali dom, a to kupili samochód, a to rozwydali na gorzałe dziwki i tak dalej. No, no to jeżeli teraz jest słabo i trzeba wracać do roboty, no to, no to jakby no nie jest to niczyja wina, tylko wasza. Pamiętajcie, że ja się odnoszę tylko do tych wichrzycieli, którzy tutaj na mnie plują, że jak ja mogę godzić w górniczy stan i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mam nic do ludzi ciężkiej pracy, nie mam nic do ludzi, którzy ciężko pracowali, uczciwie, ale mnie wkurza śmie- i śmieszy zarazem to, jak łatwo ci twardzi ludzie z podziemi, nie wszyscy, powtarzam, dają się manipulować i ciągać za nos swoim mocodawcom ze związków zawodowych. Znaczy mocodawcom, psz, kierownikom ze związków zawodowych. I teraz w ramach ciekawostki, akurat tutaj mam dane z zeszłego roku, nie z tego, z dwa tysiące jedenastego roku, jak wygląda, jak się kształtowały e, zarobki e, ogólnie w Polsce i między innymi jest też górnictwo. Ja zaraz wyjaśnię, o co chodzi. E, pracownicy górnictwa, zarobki w górnictwie były, jeżeli chodzi o inne grupy zawodowe w Polsce, jednymi z najwyższych. Więcej od górników zarabiali tylko pracownicy sektora technologii informatycznych, I T. Chodzi tutaj o sumy brutto. Podczas gdy I T wychodziło wtedy około pięć tysięcy złotych średnia, mediana tak zwana, no to w górnictwie było to cztery i pół tysiąca. Mniej zarabiało się w bankowości, energetyka i ciepłownictwo, budownictwo, media, wydawnictwa, handel, sektor publiczny to już w ogóle dwa tysiące osiemset czterdzieści jeden wychodzi. Służba zdrowia dwa tysiące osiemset. Ja rozumiem, e, dane szczegółowe tutaj pokazują trochę inną sytuację i wy za to się oburzacie strasznie i e, macie pretensje do mnie, że ja podaję takie dane. No, ja powiedziałem średnie zarobki w górnictwie. Jak to wygląda naprawdę? E, dane bardziej dokładne wskazują, że miesięczne zarobki, słuchajcie, co dziesiątego górnika nie przekraczają dwa tysiące czterysta złotych brutto. Co czwarty, czyli dwadzieścia pięć procent, otrzymuje wynagrodzenie powyżej trzy tysiące dwieście złotych. Ale w tym samym czasie. Czyli to nie są jakieś tam kolosalne pieniądze. Trzeba pamiętać jednak o tych dodatkach wszystkich i innych rzeczach. Ale w tym samym czasie jest w cholerę osób w górnictwie, którzy co miesiąc inkasują, kurczę, po kilkanaście tysięcy. dziesięć, dwanaście, piętnaście. I nie mówię tu o prezesach, bo prezesi to już zarabiają naprawdę grubsze pieniądze. Spójrzcie na swoich związkowców. Wystarczy. Stąd się biorą te średnie zarobków. Przypominam, jak wyglądają średnie w sektorze, w którym ja, no, można powiedzieć, się poruszałem. dwa tysiące osiemset czterdzieści jeden. A u was cztery i pół tysiąca. Z zawodowym wykształceniem teoretycznie większość, prawda? W całej tej branży górniczej oczywiście duży wpływ ma staż pracy. Górnik z takim doświadczeniem do piętnastu lat, od jedenastu do piętnastu lat zarabia brutto około sześć tysięcy złotych. I to są dane, dane. Oficjalne dane. Jest to e, dwa razy tyle mniej więcej, to mówię w sumach brutto, dwa razy tyle co górnik taki zaraz po zawodówce, który idzie do pracy. Oczywiście ja mówię tutaj o średniej, cały czas o średniej, o średnich pensjach. E, te wszystkie, e, nie dziwcie się, że ludzie są zbulwersowani waszymi żądaniami.
Bo e, nikt nie będzie się, nie będzie tolerował co, czegoś takiego, że będzie stał pod pistoletem, pod lufą i ktoś będzie mu tu przychodził. To tak jakbyście, jak wy jedziecie do Warszawy i robicie rozpierduchę. Ja teraz już nie mieszkam w Warszawie, ale mieszkałem i mnie to strasznie wkurwiało. Bo wy tą rozpierduchę nie robicie rządowi, nie robicie rządzącym, decydentom i tak dalej, tylko że robicie to ludziom pracy z Warszawy. Bo blokujecie Warszawę, ludzie się spóźniają do roboty, dostają w robocie działy, zabierane im są premie, dodatki i tak dalej. Paraliżujecie wszystko i macie wszystko w dupie. A potem jedyny, jedyną korzyść z waszej obecności w Warszawie, oprócz chyba związkowców yy, waszych, yy, mają zbieracze surowców wtórnych, butelek i puszek po piwach. To jest jedyna chyba korzyść, jaka jest. Jedyna korzyść. I nie wkurzajcie się, bo to coś takiego jak przyjeżdżacie, to tak jakby mi ktoś wszedł do domu, pierdyknął kloca w przedpokoju, bo coś tam się z czymś nie zgadza. To jest dokładnie to samo. No, ja rozumiem, że chamstwo jest ciężko jednak wyciąć. O, znalazłem. Dzisiaj w śląskich kopalniach pracuję, słuchajcie, to jest z kiedy? No, sprzed sześciu miesięcy. sto sześć tysięcy osób. Do dwa tysiące piętnastego roku liczba zatrudnionych górników spadnie poniżej stu tysięcy. Ile to jest ludzi? To jest kurna tyle, ile nasza armia ma. Hmm? Na co to jest? Kto teraz... No, Chiny przestaną się zbroić i kurczę, już węgiel nie będzie tak potrzebny. I co z tym węglem zrobić potem? A i tak wydobycie, koszt wydobycia u nas węgla jest taki, że bardziej się, często się bardziej opłaca węgiel sprowadzać z zagranicy. Czy wy nie rozumiecie tego, że jesteście pasożytami najczęściej jako grupa zawodowa? Niestety tak to wygląda. I nie mam nic, powtarzam, nie mam nic do ludzi ciężkiej pracy. Ale jak ktoś mi wyjeżdża tutaj, że jemu się należy, no to szkoda, że kurna nie zostały fabryki na przykład, no nie wiem, czego się teraz nie używa. Hmm. Fabryka syfonów, przypuśćmy. Takie były kiedyś młodszym, to trzeba wytłumaczyć, woda gazowana była w syfonach. Była fabryka syfonów. Jak oni by mieli mocne związki, byliby chamami, kurna, przyjeżdżaliby ze śrubami, palili wszystko w pizdu, rozpieprzali. To co, byśmy teraz mieli utrzymywać, kurna, aglomerację fabryk syfonów w Polsce? Bo im się, kurwa, należy? No nie. Pogódźcie się z tym. Weźcie przykład z niektórych spółek węglowych, które wytłumaczyły swoim pracownikom, na czym polegają nowe czasy.
I pracują, a nie politykują. Bo mnie to się wczoraj jeden w komentarzu, zdaje się, czy w prywatnej wiadomości, on, on się chwalił, że no, on przecież dwa tygodnie, czy tam trzy tygodnie będzie demonstrował. No a kto będzie w tym czasie robił? A za te niebycie w pracy będziesz brał kasę pełną, pełną wtedy wszystkie pieniądze weźmiesz? Czy nie? No i tak sobie po- powiedziałem. Jeżeli ktoś mnie tutaj, kurczę, będzie atakował i to, że on jest kurna, on, pamiętajcie, to, że pracujesz na kopalni, to nie daje ci moralnego prawa do tego, żeby mnie tu bluzgać. Żeby przyjeżdżać do mojego rodzinnego miasta, w którym się urodziłem, robić rozpierduchę, niszczyć się i palić. I to, żebyś stawiał się wyżej mnie w drabinie hierarchii społecznej, bo jestem takim samym człowiekiem. Tylko inaczej pokierowałem swoim życiem. I ty też mogłeś w ten sposób zrobić. Chamstwem się nic nie załatwi. No, to takie moje krótkie słowo do braci górniczej. Przypominam, że szacunek dla, dla ciężko pracujących mam wielki. Sam kiedyś pracowałem też ciężko fizycznie. Niedługo, bo niedługo, ale pracowałem. Wiem, jak jest ciężko, ale nikt was do tego nie zmusza. Dla mnie było za ciężko, odszedłem z pracy na budowie, gdzie popierdalałem z cegłami. Na plecach parę pięter. Jak przyjeżdżacie ulicą Puławską w Warszawie, jest, jest takie osiedle na wysokości wyścigów, no to ja między innymi je budowałem, żeby sobie na wakacje zarabiać. Także więcej pokory przede wszystkim, bo nie żyjemy w komunistycznej Polsce Edwarda Gierka, socjalistycznej. Już nie te czasy. I być może trzeba kobietę do roboty wysłać, bo jeżeli rzeczywiście sam górnik ogarnia dom, zarabia na całą rodzinę, to może być tych pieniędzy za mało. U mnie w rodzinie wszyscy pracują, bo muszą. A i tak jest chujowo z pieniędzmi. Na razie miłego weekendu życzę.